Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Bezbramkowym remisem zakończyło się zaległe spotkanie w klasie okręgowej pomiędzy Strażakiem Słupia a C K S-em Zbiersk. Mimo braku goli z boiska nie wiało nudą. Zarówno jedni, jak i drudzy stworzyli sobie kilka okazji, po których powinny paść bramki. Warto zaznaczyć, że goście ostatnie dwadzieścia minut grali z przewagą jednego zawodnika po czerwonej kartce dla Jacka Łasia. W takich okolicznościach remis też trzeba szanować.
No dokładnie. Ja jestem zadowolony, był to mecz walki. Yy, tak jak w poprzednim meczu z, z akcje działy się pod jedną i pod drugą bramką. I tamta drużyna i moja drużyna stwarzaliśmy sobie sytuację dogodne do strzelenia. Także i, i, i Strażak, jak i drużyna przyjezdna mogła ten mecz wygrać. Myślę, że, że mecz, że remis jest wynikiem sprawiedliwym w tym meczu.
Nie do końca. Jestem zadowolony, że tak powiem, że drużyna walczyła, mając świadomość tego, że, że graliśmy z przewagą jednego zawodnika, więc i mieliśmy sytuacje, które powinniśmy wykorzystać, dwie sam na sam, więc no nie można być do końca zadowolonym, aczkolwiek każdy punkt jest ważny, biorąc pod uwagę to, że staramy się, walczymy o utrzymanie.
Sytuacja w tabeli jest w miarę dla Was już klarowna, ale oddychać chyba jeszcze nie oddychacie pełną piersią.
No nie do końca taka klarowna, bo ten dół jest bardzo, że tak powiem, ciasny i tutaj każdy z każdym może wygrać, każdy z każdym może przegrać, a tak naprawdę jeszcze tych meczy kilka zostało, więc czym szybciej sobie zapewnimy, że tak powiem, to bezpieczeństwo w postaci, w postaci utrzymania, tym będzie później nam łatwiej, będziemy mogli grać w piłkę fajniej, także
Przetrwaliście kadrowo te nawarstwienie majowych meczów?
e, tak, tak, akurat z tym nie mamy problemu. Nawet gdy tam zawodnicy wypadali, no to raczej to były pojedyncze jednostki i, i daliśmy sobie jakoś z tym radę.
Przed Strażakiem teraz w niedzielę starcie z Ogniwem Łąkociny, więc na własnym boisku takie mecze trzeba wygrywać, zwłaszcza że obydwie drużyny sąsiadują ze sobą w tabeli.
Przed każdym meczem, czy to drużyna wyżej w tabeli jest, czy, czy niżej, generalnie do końca tej rundy, yy, tak jak powiedziałem też wcześniej gdzieś tam, że generalnie gramy o, o trzy punkty w każdym meczu i będziemy się starać, a, a jak to wyjdzie, no to, to już boisko zweryfikuje.
Dziesiąty w tabeli okręgówki Zbiersk ma dwa punkty przewagi nad dwunastym Strażakiem Słupia.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.